Witajcie moi drodzy, ja jestem misiek200m, a to kolejne nagranie z serii Księżycowe Opowieści. Jak możecie zauważyć, tym razem zajmę się przeglądem kolejnego numeru magazynu Brohoof. Cóż, to będzie moje drugie podejście, ponieważ za pierwszym razem, gdy byłem już gotowy, panowie z energetyki stwierdzili: hola, ależ dlaczego nagrywać właśnie teraz? Możesz nagrać za kilka godzin. Więc nagrywam właśnie dnia dzisiejszego. Dobrze, a co w tym numerze? Brohoof, to już rok z wami. Snowdrop, fanowskie animacje w natarciu. Windigo, z cyklu Poznajemy antagonistów. Numer trzeci w roku 2013. Łącznie jest to 11. numer tego magazynu. Lecimy dalej. Standardowo list do księżniczki Celestii od Bobula. No, albo do piratów jakiś, dobrze nie wnikam. Tutaj nasza kochana redakcja, dzięki której mamy to, co tutaj widzimy. O, widzę na pierwszej stronie sprostowanie odnośnie kontrowersyjnego artykułu z poprzedniego numeru. Odnośnie klopów. Dobrze. To zobaczymy potem. A i oczywiście Flutter Bunny życzy nam wesołych świąt, wielkiej nocy. Razem z redakcją Brohoofa oczywiście. Dali. To troszkę mi się wydaje nieczytelne, ale dobrze. Mamy recenzję dwóch odcinków jednej fanowskiej animacji, czyli Snowdrop i aż 5 fanfików. Ładnie, ładnie. A oprócz tego wiadomości ze świata fandomowego oraz relacja z 5. Rzeszowskiego Ponimita. Artykuły publicystyczne, historia Brohoofa, wywiad z Niklasem, wywiad z Alberichem, Windigo, czyli ci nieznajomi antagoniści z tego odcinka. On w polskim dubbingu chyba się nazywał Wigilia Serdeczności? Nie wiem, coś w tym stylu pewnie, ale ja polskiego dubbingu nie widziałem, więc taki czysty strzał z mojej strony. Wyzwanie, czyli bronies wychodzą z ukrycia. No nie wiem co to. Krzywym okiem w przeszłość My Little Pony, lata 2003-2009. Czyżby generacja trzecia, 3,5 i jeszcze... Co tam jeszcze było? Była jeszcze jedna taka seria, co kucyki niemowlaki były. O, nie, dobra, aż mnie ciarki przeszły. Dobra, dalej.
Tutorial szyjemy swojego pluszaka. O, to będzie dobre, to będzie dobre. Serialowe czarne charaktery, czy aby na pewno? Zobaczymy. Kącik muzyczny, nowości ze świata muzyki, rysunki czytelników i czytelniczek, żeby nie było. Kącik literacki Twilight Sparkle, recenzja książki niezwiązanej z fandomem jak zwykle chyba. I tu jakiś fanfic. A to nie wiem, zobaczymy. I poezja. A oprócz tego, o, ludzie listy piszą. To chyba coś nowego, bo nie przypominam sobie, żeby było. Oraz sudoku, pewnie jak zawsze od pana Cichego, czyli coś, co będzie <laughs> kosmiczne do rozwiązania, ale fajnie. Dobrze, dalej. Wieści ze świata powstały dzięki pomocy bloga For Glorious Equestria. Co ciekawego przydarzyło się w zeszłym miesiącu? Fundacja Polskich Broni z Canterlot. Parę dni temu fundacja została wpisana do Krajowego Rejestru Sądowego. No to jest duży krok. Międzynarodowa baza fandomowej muzyki. EQD Music. O! No ciekawe, ile już gigabajtów nam nazbierali. Zobaczymy. O, wynik ankiety polskiej wiki dotyczącej tytułów odcinków dla sezonu trzeciego. Właśnie ta ankieta odbyła się po to, by móc przekazać po prostu te proponowane przez fandom tytuły osobom odpowiedzialnym za dubbing w skrócie. Jakie tutaj mamy tytuły? Odcinek 1-2 Kryształowe Imperium zdobyło najwięcej głosów, to dobrze. Odcinek trzeci. Za dużo Pinkie Pie, co za dużo to niezdrowo. Mi się jednak najbardziej podobał tytuł Różowa Inwazja. Nie wiem dlaczego, tak jakoś najlepiej do mnie przemówił. Odcinek czwarty. Jedno złe jabłuszko. Jedno złe jabłko. No, niewielka różnica. Jest też złe jabłuszko. Piąty. Magiczny pojedynek. No, tu raczej bez wymysłów. Szósty. Bezsenność w Ponyville. Siódmy. Akademia Wonderbolts. Na skrzydłach ambicji. No to też dobra alternatywa dla tytułu. Ósmy. Zjazd rodziny Apple. Rodzina w komplecie. Dziewiąty. Spike do twoich usług. Smocza przysługa. Spike do usług. No, tu się tego spodziewałem. Odcinek 10. Spokojnie, to tylko chaos. Tak, Discord. <laughs> Coco Jumbo i do przodu?
Dobra. No to do przodu, to idziemy dalej. Promo Galakonu, czyli konwentu, który się odbywa w Niemczech. No cóż mogę powiedzieć, no promo jest po prostu genialne, ale trzeba pamiętać, że jest wykonane przez profesjonalnego animatora, przez Jan Animations. Dobrze, dalej. No, sponifikowana wersja Cave Story. No myślę, że pewnie kilka osób kojarzy ten tytuł. 21 marca. Premiera czwartego sezonu My Little Pony Friendship is Magic już tej zimy. Cóż, wyglądając za okno, mógłbym stwierdzić, że to właśnie tej zimy, teraz, zaraz, a to niestety grudzień. Dużo czasu. Spodziewałem się, że po tych 13 odcinkach sezonu trzeciego poczekamy zdecydowanie krócej. No niestety, niestety, Hasbro dyktuje warunki. Dalej, fandom polski a zagraniczny. Aha, to wiem, o co chodzi. Pewna paczka, która trafiła z Polski za ocean chyba, tak? Tak, do Kanady myślę. Czy dokąd? Ja nawet nie pamiętam. Dobrze gdzieś tam trafiła do fandomowej piosenkarki. Tak to określę. Tu relacja z piątego rzeszowskiego Ponimitu. To sobie przejrzę. Tutaj recenzja odcinka. Odcinek dostał 4,5 na 10. Czekajcie, który to był ten odcinek? Aha, ten co Spike na początku chyba piecze diamentowy tort, czy coś w tym stylu. A, no tak, a potem się zajmuje zwierzakami. Oj, tylko 4,5? No cóż, pamiętajmy, że to jednak... Oj, coś mi tam stuka, jakbyście słyszeli, to przepraszam za to. Cóż, pamiętajmy, że to subiektywna ocena autora. A ten odcinek, czyli finałowy odcinek sezonu trzeciego, czyli odcinek stricte musicalowy. On dostał ocenę 7,5 na 10. Ech, i tak dobrze. Mysteria przygotowała krótką recenzję, krótką, a może i troszkę dłuższą, bo chętnie na ten temat bym poczytał. O, można poczytać. Na temat animacji Snowdrop. Ja się nie będę wypowiadał. Przeczytajcie, co Mysteria ma nam do przekazania. Dalej. Tutaj na temat fanfika, a to sobie nie będę spoilerować, przewinę dalej. Tutaj wywiad z autorem tego opowiadania. Dalej, efekt motyla, to Chyba zacząłem czytać, ale potem jakoś nie skończyłem, bo na kolejny rozdział trzeba było czekać. A dobrze, nie pamiętam zresztą. Dalej. Kolejne opowiadanie. Zaraz, nie opowiadanie. Dobrze, opowiadanie. Myślałem, że to już wywiad. Too Shy for a Rainbow. Jeszcze 4 części przede mną. Dobrze, jeszcze to nagram. Tak myślę. O, krótka historia Brohoofa. O, tą okładkę pamiętam. Była genialna z Derpy. Nie wiem dlaczego, ale to miało taki jakiś klimat potężny. Tak jak stare czasopismo, jak się przegląda coś wstecz, jak wyglądało kilka, kilkanaście lat temu, to no tak samo się czuję, jak patrzę na to. Dobrze, na pewno przejrzę. Dali. Tu wywiad z Nikolasem, czyli osobą znaną w świecie fandomowej muzyki. Tu wywiad z Alberichem, twórcą opowiadania Zegary. Jeśli ktoś je zna, to myślę, że postać Albericha również będzie kojarzył. Dalej. Windigo, czyli najbardziej ciekawy moim zdaniem antagonista, bo nie wiemy o nim właściwie nic. Czym to jest? Duchem? Jakąś ekwestriańską materią czy czymś podobnym? Na pewno przejrzę. Wyzwanie, czyli bronies wychodzą z ukrycia. A to nie wiem, o co będzie chodziło w tym artykułu. Może o ukazaniu się jako broni w świecie zewnętrznym, otaczającym nas. No, na pewno przejrzę. Dalej. Krzywym okiem w przeszłość. Rok 2008 i 7 głównych bohaterek generacji trzeciej. Rok 2009 i 7 głównych bohaterek w generacji 3,5. Nie, dalej, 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 dalej. Tak, potworek. Tak idealnie określone. O, czyżby to był Spike? No, nareszcie coś fajnego. Tutorial, szyjemy swojego pluszaka. Czyżby to była Scootaloo? O. Ojeny, gdybym... A może spróbuję kiedyś uszyć swojego pluszaka? Może aż takim plastycznym beztalenciem nie jestem. Zobaczę. Oj, za ten tutorial to... No coś wspaniałego. Oj, to chyba nie będzie Scootaloo. Ale i tak. Nie no, świetne, świetne.
Nie, naprawdę świetne. Następne, serialowe czarne charaktery, czy aby na pewno? To kogo mamy? Nightmare Moon, Discorda, Kryśkę, Sombrero. No właściwie czwórka. Tych dużych, no i Windigo, wspomniane już w poprzednich artykułach, w artykule poprzednim. To jest właściwie piątka. Jest jeszcze Mantykora, czyli szóstka. Jest jeszcze Hydra, siódemka. Są jeszcze Parasprite'y? No. Jeszcze coś jest? A nie wiem, bym musiał popatrzeć na tytuły odcinków, żeby sobie jakoś przypomnieć. No, na pewno ciekawy artykuł. Krótka historia Nightmare Moon. <laughs> Tak, Discord. <laughs> Okej. Krystyna. A tutaj na temat Króla Sombra, czyli antagonistę o najkrótszym dialogu. <laughs> Dobrze, dalej. Oj, tu jest, widzę, sporo na jego temat. A szkoda, bo to jest taki trochę według mnie niewykorzystany potencjał. No cóż, co nie zmienia faktu, może go zobaczymy gdzieś w przyszłości. Kto wie, kto wie. Tutaj fandomowa muzyka. Ciąg dalszy świata muzycznego. O, rysunki czytelników i czytelniczek. Sobie można pooglądać. A tutaj książka niezwiązana z fandomem. A, czyli dlatego to tutaj opowiadanie wylądowało. Jest to zwycięzca pierwszej edycji konkursu literackiego na forum MLP Polska. Huh. No zobaczymy, co to jest. <laughs> Dalej. Poezja, czyli kilka wierszy od redakcji bądź czytelników. Tu ludzie listy piszą. No tu spodziewałem się, że będą listy odnośnie kontrowersyjnego artykułu z poprzedniego numeru, więc to sobie przeczytam później.
O, sudoku. Czyli, o masakra trochę. Ale obrazkowe sudoku. No, to się rozwiąże. Goodbye. Dobrze, no to na tym kończymy. Tak właśnie wygląda trzeci numer magazynu Brohoof w roku 2013. Ja się z wami żegnam. Dobranoc, trzymajcie się.